Na rankedach każdy nienawidzi na niego grać. Na profesjonalnej scenie każdy nienawidzi nim grać. A ja nienawidzę to, jak bardzo on mnie przypomina, bo jest to błazen. Błazen, który dokonał niemożliwego i aktualnie wywołuje w większości graczy A D carry'ego ataku padaczki tylko na jego widok. Postać, która mimo tego, że odkąd wyszła prawie w ogóle nie była w mecie, jest prawie najczęściej pikowaną i najczęściej banowaną postacią w całym lolu. Zapytasz się dlaczego? No właśnie. Dzisiaj opowiem ci o losie Shaco, jak do tego doszło, że każdy nienawidzi go na swój unikatowy sposób i jak samodzielnie udało mu się zmazać miliony uśmiechów z ust niewinnych ludzi. A zacznijmy od niczego innego niż od roku dwa tysiące dziewiątego. Było to prawie czternaście lat temu, a jego spotlight i tak wygląda bardzo podobnie. Zgadza się, ponieważ jego spele, no nie do końca się zmieniły od tego czasu. Można powiedzieć, że są w miarę identyczne. Przez lata dostał on tylko pojedyncze małe zmiany, ale na ogół Shaco pozostał taki sam. Taki sam irytujący, taki sam nękający i taki sam bez lora. Bo ciekawostka, Shaco jest jedną z niewielu postaci w lolu praktycznie bez swojej historii. Ta postać dosłownie nie ma swojego miejsca w świecie Ligi Legend. Ale nieważne. Już odkąd wyszedł, był on bardzo kontrowersyjny, nielubiany, ponieważ jak tworzysz postać z założenia będącą irytującym błaznem, to dobrze wiesz, że nim będzie. Niewidzialność z teleportem na bardzo małym cooldownie, która bije dużo obrażeń, niewidzialna pułapka, która cię cecekuje, dwadzieścia cztery na siedem slow i spory damage oraz tworzenie klona, który jak umrze, to również cię cecekuje. Co jest do tego wisienką na torcie? No wyobraź sobie, że jest to również asasyn, który może cię zabić w mgnieniu oka. Dlatego też na solo queue jest to najbardziej znienawidzona postać wszechczasów. Nie jest to tak, że ja sobie to wymyślam. Po pierwsze, przeglądając jakiekolwiek fora, Shaco jest praktycznie numer jeden. Powiem więcej, nawet kiedyś stworzyłem wideo mówiących o najbardziej znienawidzonych postaciach i Shaco był jednym z nich. Lecz kryje się za nim więcej niż tylko znienawidzenie przez graczy solo queue, które na pewno jest wysokie, jego ban rate mówi sam za siebie. Jest to więcej niż postacie, które dopiero co wychodzą, które są mega O P z reguły. No jakby, jak to jest możliwe? Ale dobrze, jest to jeden ze sposobów, na jaki on jest znienawidzony, bo nienawidzi go o wiele więcej. Zacznijmy od tego, że nienawidzi go Riot. Co to w ogóle znaczy? Po pierwsze, tak jak mówiłem, Riot go nienawidzi, bo nie chce dać mu lora, no proszę, dajcie coś dla Marveka. Po drugie, Riot nie do końca chce go zmieniać, ponieważ jest on w tym dziwnym limbo, gdzie jest on najbardziej O P postacią na niższych dywizjach i najbardziej useless na tych wyższych. Już nie mówiąc o profesjonalnej scenie. Ty, ale w sumie dlaczego Shaco jest taki dobry na niższych dywizjach, a tak słaby na górnych? No, odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ jest on bardzo przewidywalny. Jeżeli ograłeś się już troszeczkę na Shaco, to dobrze wiesz, co ta postać zrobi. Praktycznie zawsze da się zgadnąć poprawnego Shaco z ulta, praktycznie zawsze wiesz, jak on będzie clearował i możesz mu w early to zniszczyć, a jeżeli nie pozwolisz mu zesnowballować, to jest to najgorsza postać w całej grze. I tak, jak będziesz do przodu, naprawdę przyjemnie się nim gra, ale jeśli ktokolwiek grał A D Shaco i był troszeczkę do tyłu, to rozumie ten ból. No grać się za bardzo nie da. Więc nienawidzą go gracze solo kolejki, nienawidzą go proplayerzy, nienawidzi go Riot, kto jeszcze może go nienawidzić? Otóż jak czytałem Reddita, różne fora, miejsca, gdzie znajdują się mainy Shaco, zrozumiałem, że sami gracze Shaco nienawidzą Shaco, ponieważ ta postać wcale nie jest silna. Zaufaj mi, ta postać nie jest O P, I nie jest to najsilniejszy czempion w grze, po prostu jest on bardzo irytujący. I balansowanie irytujących czempionów jest straszliwie ciężkie ze względu na to, jak bardzo na krawędzi się balansuje. Ponieważ wyobraź sobie, że Shaco byłby naprawdę dobrą postacią. Połączyć to z jego naturą, gdzie jest również bardzo irytujący, no byłaby to zupełna apokalipsa na solo queue. Niektóre czempiony mogą sobie pozwolić na bycie o wiele silniejszym, ze względu na to, że nie mają takiego kitu, ponieważ nikt nie lubi walczyć na postać, która stawia niewidzialne boksy, staje się sama niewidzialna, cały czas się slowuje, co chwilę znika, pojawia się, nie wiadomo co się dzieje. A gdyby tego było mało, to może jeszcze ta postać grać na dwa warianty. A, bo nie wspomniałem o tym, można grać Shaco pod A D oraz pod A P, co sprawia, że counterpikowanie go jest troszeczkę cięższe. Co prawda wydaje mi się, że mniej osób decyduje się na wariant z A P, ale nadal jest to opcja, a jeżeli ktoś grał kiedyś na Shaco na topie pod A P, to dobrze wie, że jest to troszeczkę irytujący pick, ale jeżeli wiesz, co robisz, to możesz na luzie go zestompować. Także Shaco nie jest postacią jak każda inna. Musi być on balansowany jak Shaco. Ta postać to stan umysłu, to jest testowanie twojej psychiki i psychiki twoich teammateów. Ponieważ nie wiem, czy tak masz, ale osobiście jeżeli gram z A P Shaco w teamie, to dobrze wiem, że to będzie gierka cztery versus pięć, ponieważ ta postać często gęsto po prostu nie jest zbyt użyteczna, a jeżeli w ogóle nie gra nią main Shaco, oj, to jest niemały problem. Słuchaj, zresztą mówiłem o tym, jak często jest banowana, jak jest popularna, ale jej win rate wcale nie jest jakiś wysoki. I przez to, że na dżungli ta postać za często nie wygrywa, tak samo jak na topie, to ludzie zaczęli nim uciekać po prostu na supporta, gdzie może się on troszeczkę lepiej odnaleźć i robić poddymki, jakieś zniewidki. Jak dla mnie Shaco jest również postacią, która zasługuje w końcu na reworka, ponieważ naprawdę może być on fajnym czempionem, a jak na razie naprawdę jest on średnio zbalansowany i średnio da się go zbalansować. Nazwałbym go poniekąd nie do zbalansowania ze względu na to, jak jest on zdesignowany i wszystko rozbija się o ten przeklęty design. A żeby to sprawdzić, to sam zagrałem dosyć sporo gierek Shaco na wielu liniach, żeby na pewno dowiedzieć się co i jak, a zacząłem od gierki na suporcie. I jako ten irytujący błazen, pierwsze co zrobiłem, to wleciałem w złodzieja rowerów i przedstawiłem mu czarno na białym, jak się plasuje sytuacja. Zmarłem, po prostu zmarłem, ale spokojnie, wracamy na linię. I jedno, co trzeba przyznać Shaco, to to, że może on wjechać w każdym momencie i zrobić bardzo szybkie combo za bardzo dużą ilość damage'a. Jego obrażenia nie są małe, lecz problem w tym, że bardzo szybko on również podupada na suporcie. A jak wejdziesz z takiego Q bardzo głęboko, to nie ma już drogi ucieczki. Ja już na samym starcie robiłem potężną patologię, zdecydowałem się iść pod full A D bombę w tej grze i jak na to, jaki level miałem, miałem naprawdę dużo obrażeń. Enemy botlane był one-shotowany co chwilę, tylko problem był w tym, że enemy botlane to były również noby. No właśnie, jak jest takich dwóch ziomków, co się zupełnie niczego nie spodziewają, to ciężko im znaleźć na to counterplay, myśląc, że taki Shaco jest O P. A kiedy podszedłem do prawdziwego czempiona i zawodnika, który coś ogarniał, no to już nie miałem takiej łatwej sytuacji. Biegałem po całej mapie i farmiłem tych nobów raz za razem. Miałem wrażenie, że zupełnie nikt się nie spodziewał, co i kiedy ja robię. Dosłownie, wbiegałem w tych ziomków, oni nagle zaczynają bić mojego klona, nie wiedzą, co się dzieje, skąd ten Shaco się tu w ogóle wziął. Ale tak jak mówiłem, jak jesteś troszeczkę nafidowany, to możesz off cooldown robić trepanację czaszki na przeciwnikach, bo szybkie trzy autoataki z full lethality Shaco, no są w stanie wyjaśnić praktycznie każdego. Także ten mecz został wykierowany straszliwie, ale zaufaj mi, to była pierwsza gra i prawdopodobnie najlepsza. Kolejną również zagrałem na suporcie, tym razem w Brauma Ezreala i mimo że tego Brauma mieliśmy już jak na tacy, to jeden ruch za daleko i Ezreal po prostu nas zamordował obu. Jeżeli taki Shaco w early nie złapie za dużo rozpędu, to traci on przydatność tak szybko, że to głowa mała. Później napatoczyło mi się kilka free fragów, ale była to bardziej zasługa tego, że Braum zupełnie nie wiedział, co się dzieje, niż czegokolwiek innego. No i po złapaniu kilku killi jakiś rozpęd i nagle się okazuje, że jestem w stanie robić jeden versus dwa. Dlaczego ludzie tak strasznie nienawidzą tego czempiona? Ciągła presja z wleceniem z niewidki i zrobienie trzech autoataków za tysiąc damage'a jest dosyć straszna. Ale w odpowiedni team comp, jeżeli dobrze się enemy team przygotuje na takiego Shaco, to nie są w stanie zrobić zupełnie nic. Zresztą nie jest to tylko rzecz dla Shaco, większość asasynów ma podobny problem, gdzie jeżeli enemy team dobrze zagra wokół nich, to są oni niemal bezużyteczni. Także tej gry wykierować się nie udało, ale pokaz damage'a był niemały. Kolejny mecz potoczył się bardzo podobnie jak drugi, gdzie early dosyć cienko, ale później jak zacząłem roamować, robić jakąś patologię, to nagle się okazało, że jestem zupełnym mordercą. I jeżeli ktokolwiek był na moim celowniku, to równie dobrze mógł być Kennedym, bo ja jeńców nie brałem. No i wykierować się nie udało, ale damage no fenomenalny. Szkoda tylko, że byłem taki squish, jak ktokolwiek się do mnie dobrał, no to pies pogrzebany. Więc przejdźmy na ten moment na inną linię, a mianowicie top lane'a. Na topie zagrałem Shaco pod A P. Akurat tutaj w Riven się trafiło. I Shaco na topie to jest dosyć kontrowersyjny pick i najbardziej chyba jest rozsławiony dzięki jednemu streamerowi nazwanemu Pinkward. Całość tego picku polega na tym, że stawiasz boksy i bejtujesz przeciwnika, żeby w te boksy wbiegł, a drugi plan jest taki, żeby maksować E i po prostu rzucać E w przeciwnika. Akurat ta Riven była bardzo mierna i udało mi się zamordować ją dosyć wcześnie. Jedyne, co robiłem na tym topie, to spamiłem w nią E, rzucałem czasami boksy pod siebie i udawałem mojego klona. Siostra na szczęście nie była zbyt sprytna i matury by nie zdała, ale to nic, nie ma co się śmiać, bo dała się ona nabrać tyle razy i wbiegała w moje boksy raz za razem. Problem w tym, że A P Shaco po prostu nie jest zbyt wybitnym pikiem. I nawet jak byłem cztery jeden, cały item prawie dwa, to rzucanie takiej kosy po dwieście damage'a no nie starczało. W teamfightach nawet sporo robiłem z moimi fearami, z moimi ultami, ale jak doszło co do czego, zawsze wolałbym grać jakimkolwiek innym herosem, który bije realne obrażenia. Nazwałbym A P Shaco na topie takim pikiem fajnym do potrolowania, ale climbować to bym się tym nie climbował i raczej nikomu nie polecał. A następnie zagrałem Shaco na midzie. Jest wiele O T P-ków, którzy grają Shaco na midzie i grają nim tylko i wyłącznie pod cheese'a. Cały plan polega na tym, że level jeden Shaco jest bardzo silny. Dużo ludzi o tym nie wie, ale trafienie takiego autoataku z Q level jeden po prostu bije dwieście obrażeń. No jakby bije dwieście obrażeń i większość postaci ma na to mało szans. Szczególnie, że to ma niski cooldown. Problem w tym, że tym pikiem prawie w ogóle nie da się farmić, a zrobienie czegokolwiek w późniejszym etapie gry również jest zadziwiająco ciężkie, więc jedyne, co możesz robić, to roamować, bić się i w sumie to by było na tyle. W tej grze udało mi się niejako wysnowballować, ale na Irelię, która była moim lanerem, miałem zero szans. Po prostu zero. Byłem się w stanie bić z innymi oczywiście i obrażenia były niemałe, ale no ilość mojej farmy w tej minucie no nie jest zbyt akceptowalna, ale nie jestem też jakoś bardzo zdziwiony, no bo jak tutaj farmić? Jedyne, co robiłem, to się biłem. I to też potwierdza troszeczkę to, jak się gra Shaco, bo według mnie to jest postać do coinflipowania, do robienia patologii i do snowballowania. Tą postacią po prostu nie da się zagrać standardowej gry Ligi Legend, bo tak jak inne postacie z reguły dosyć grają schematycznie, robią coś przewidywalnego, tak z Shaco zawsze musi być mega patola i zawsze musi jakoś dziwnie się ten mecz potoczyć. Tak jak następny, który grałem znowu na topie, znowu pod A P, Tym razem w Aatroxa. No i ten Aatrox no nie był fenomenalny, ziomek nie do końca ogarniał swoją postać, a mimo to i tak miał ze mną dosyć sporo szans do momentu, bo później już zupełnie zaorałem. Granie takim Shaco pod maksymalną ilość cooldownów i jak największą ilość many, no jest dosyć śmieszne, jest, ponieważ twój ult ma zero cooldownu, co chwilę spamisz boksy, rzucanie kos może później nie jest zbyt opłacalne, ale bejtowanie ludzi, wchodzenie w te pułapki na pewno jest dosyć śmieszne. No bo kurna, ile razy ja zbejtowałem kogoś w tym meczu, to głowa mała. Ci ludzie po prostu nie wiedzą, co się dzieje. Bracie, jakby ruszasz się, coś się dzieje i w tym meczu bawiłem się dosyć dobrze, czego o kolejnym powiedzieć nie mogę. Jak trafisz na realnego gracza, kiedy grasz tym A P Shaco, no to dobrze wiedz, że będziesz największym uselessem świata. Tutaj jest to idealnie zaprezentowane, jak ten czempion działa. Przeciwnik złożył Tiamat, złożył Mercę i jak ja stawiam boksa, to od razu go zabija. A P Shaco na topie nie ma do zaoferowania nic więcej. I jest do skontrowania tak prosty, że to głowa mała. Odstawałem i w farmie, i w H P ku, i we wszystkim innym od tego seta. Nic nie dało się temu ziomkowi zrobić. Dzięki Bogu, że drużyna mnie chociaż wykierowała, bo sam w sobie byłem uselessem jakich mało. Dobra, jeszcze jeden meczyk A P Shaco na topie, znowu w seta i znowu zostałem przekopany. Jakby jestem niemalże przekonany, że to musi być jeden z gorszych pików, jaki tylko można wyciągnąć na solo kolejkę. Nawet porównując go do głupiego Gragasa na topie, nie widzę powodu, żeby grać tym Shaco. Chyba że po prostu jesteś mainem Shaco. Dlatego przejdźmy do głównej roli Shaco, a mianowicie dżungli. Oj, i na dżungli to się bawić można dobrze. Zacznijmy od tego, że większość ludzi zaczyna na kaczkach. No i często gęsto ludzie na wyższych dywizjach, a może i niższych, dowiedzieli, że można po prostu tutaj wbiec i zniszczyć te wszystkie boksy level jeden. Na szczęście mi tego ani razu nie zrobili, ale no tak czy siak dostałem niemałą przekopę. Jakby naumierałem się dosyć sporo na wczesnych levelach. Byłem takim cholernym uselessem, że to głowa mała. Na szczęście w pewnym momencie zgarnąłem ogromną ilość killi. Przeciwnicy po prostu Caritas zdecydowali się wszystko mi zdonatować. I ja to respektuję. No, zrozumiałem, że Shaco w dżungli pod A D to jest chyba jego najlepsza wersja, ponieważ masz cały czas dostęp do farmienia czegoś. Po drugie, ganki na tej postaci są naprawdę dobre, a po trzecie damage no jest zadowalający. I w tej czterdziestominutowej grze nie udało się poddymić do zwycięstwa. W drugiej grze znowuż nie byłem zbyt useful, po prostu drużyna mnie mocno kierowała. Coś tam niby biłem, coś tam robiłem, ale nie było to nic fenomenalnego. Szczególnie że enemy Volibear to równie dobrze mógł być A F K, nie wiem, co ten ziomek robił, ale no nie był to fenomenalny mecz Ligi Legend. Mój damage też nie zaskakiwał na dwóch itemach, ja nie jestem w stanie zone-shotować tutaj tej Caitlyn. No troszeczkę mnie to zasmuciło, bo myślałem, że więcej zadam. Ale no drużyna szczęście się wylosowała lepsza, a w kolejnym meczyku zrozumiałem, że ten Shaco, no jest nie najgorszy, ale jednak siłą aż tak bardzo nie powala, jakby nie jest to nic fenomenalnego, naprawdę. Dochodzę do wniosku, że ja również w sumie to nienawidzę tej postaci. A jeżeli ty również nienawidzisz Shaco, to zostaw lajka, suba, koma, dzwona i nie wiem, co tam jeszcze można dać. Pa!